Cześć, witajcie. Na dzisiejszym odcinku zaprezentuję monety PRL, monetę 20 groszy, 10 groszy, 5 groszy, 2 grosze i 1 grosz. Te najrzadsze i najdroższe roczniki. Ceny jesień 2020, jest to druga część. Pierwsza część będzie tutaj, pojawi się na końcu filmu bądź w opisie. No i zaczniemy sobie od tych monetek. Mamy tutaj poglądowe same monetki. Zacznę sobie od monety 20 groszy, która w stanie pierwszym kosztuje 300 zł. Oczywiście tu mamy monety poglądowe w stanach 3 lub gorzej. Czyli mamy 20 groszy, rocznik 57. Cena według katalogu Fisher 300 zł w stanie pierwszym. Czasami nawet drożej są te monetki w dobrych gradingach, bardzo poszukiwane. A więc moneta PRL 57, rocznik 20-groszówka, stan pierwszy 300. Później mamy 10-groszowe monety. Mamy tutaj rocznik 62. Oczywiście monetki, które ja mam w dłoni w tych stanach, oczywiście wartości znikome. 62 rocznik, 25 milionów nakładu, 150 zł w stanie pierwszym. A stan pierwszy mniej więcej wygląda coś w tym stylu. Musi być wszystko widoczne, ładne. To nie jest stan pierwszy, przepraszam. Jakby ktoś pytał, jak wygląda stan pierwszy, to odwołuję się do filmików, które mam wcześniej o stanach menniczych. I dalej, 20-groszówka 57, przypomnę jeszcze 4 miliony nakładu. Bardzo niski nakład jak na te grosiki, gdzie one później wszystkie nam się gdzieś tam po kątach leżały i nikt o to za bardzo nie dbał, a teraz ludzie poszukują cen. Mamy monetkę 5 groszy teraz, różne roczniki. Oczywiście rocznik 60 i rocznik 65. Polska Rzeczpospolita Ludowa, 12 milionów nakładu dla 60 rocznika i 5 milionów nakładu dla 65 rocznika. I kolejno 50 i 25 zł w stanach pierwszych. To nawet ta pięciogroszówka, powiem, że jest w bardzo ładnym stanie zachowania. Nawet nie wiedziałem, że w takim dobrym jest. Ma jakieś tam ślady użytkowania, ale niewielkie.
Może sobie ją weźmiemy później na sam koniec pod makro. No i jeszcze dwie monetki, które przeważnie każdy ma w domu, a często jest pytanie o cenę. 1 i 2 grosz. Tylko jeden rocznik wyszedł, 49. No niestety nakłady 400 i 300 milionów sztuk powodują, że jest to monetka prawie bez wartości. Wyceniana nawet na 10 zł w idealnym stanie, ale idzie kupić na kilogramy te groszówki, dwugroszówki, chyba 30 zł za kilo. Więc sami widzicie, jak te ceny się wahają. No i to by było na tyle. W drugiej części jeszcze zróbmy sobie te zbliżenie makro, może tego właśnie pięciogroszówki tyłu roczniku 65. No i tutaj mamy ten rzut makro, czyli w dużym powiększeniu moneta. Popatrzcie się, ona się wydawała taka ładna, a tutaj jednak jest dość dużo jakichś różnych skaz. Możecie się przyjrzeć, że jednak jak ją powiększymy pod lupą, zaczyna wychodzić coraz więcej rzeczy. Różnego tutaj rodzaju porysowania, ale i tak wszystko jest bardzo dobrze widoczne. Nawet znak Mennicy Warszawskiej. No i tutaj to W takie jakieś niskie. Pierwsze to zaokrąglenie literki W. Muszę to sprawdzić, czy to nie jest jakiś defekt, bo teraz to dopiero zauważyłem w dużym powiększeniu. Popatrzcie sobie. Ta pierwsza część litery W, pierwsze V jest mniejsze. Porównam sobie to z inną monetą. Póki co ja Wam dziękuję za uwagę. Dziękuję, że dotrwaliście do tego momentu. Trzecią część nakręcę o monetach PRL-u i ich cennikach za jakiś czas. Jak będziecie chcieli, to piszcie. No i tyle. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej!